Dziś coś dla ochłody, trzy pomysły na pyszne lody w stylu keto. Wystarczy połączyć pierwsze z serkiem wiejskim, dodaję płatki migdałowe i resztę składników, blenduję, następnie przekładam do miski i chłodzę w zamrażalniku przez 2-3 godziny i możemy podawać. Kolejna propozycja z wiórkami kokosowymi, z mascarpone i ze śmietanką. Postępujemy podobnie. Mieszam do całkowitego wygładzenia i połączenia i chłodzę w zamrażalniku również 2-3 godziny i możemy podawać. I ostatnia propozycja, lody czekoladowe. Do rozpuszczonej, ale nie gorącej czekolady dodaję pozostałe składniki w temperaturze pokojowej. Intensywnie mieszam do połączenia, uzyskania jednolitej masy. Postępujemy podobnie, czyli do zamrażalnika. Po 2-3 godzinach mamy pyszny, chłodny deser, który zachwyci Twoich najbliższych. Koniecznie zaobserwuj, skomentuj, polub i napisz, który przepis najbardziej przypadł Ci do gustu. Zapraszam także na saganek.pl, gdzie znajdziesz wszystkie przepisy z dokładnym opisem. Polecam moje e-booki i pakiety e-booków z mnóstwem pysznych pomysłów.